No i co? I znowu mamy poniedziałek i znowu muszę wstawać. No ile tych poniedziałków w tygodniu jest? Siema, siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe M. Dzisiaj w odcineczku sprawdzimy sobie, co się stanie, gdy wykonamy wszystkie telefony ratunkowe, które pojawiają się na telewizorze po tym, jak stary każe mi iść do szkoły. <laughs> Chciałem powiedzieć inne słowo. I w ogóle witamy znowu Ole w powietrzu.
No siema, już myślałam, że o mnie zapomniałeś.
Nie zapomnieliśmy. Pamiętajcie jeszcze o łapce w górę, bo piesio patrzy, czy dajecie, bo to pomaga też mi w rozwoju kanału. Dzięki. Lecimy do starego. Speedrunujemy to teraz.
Ja właśnie zaraz też sprawdzę, jak to było. Speedrun, speedrun, speedrun.
Nie, na razie nie speedrunujemy, teraz robimy szybciutko teraz to przejście i będziemy musieli wykonać te wszystkie telefoniksy, które będę musiał wykonać do służb ratunkowych.
Do odpowiednich służb.
Dokładnie. I teraz idziemy do taty. Tutaj poklikamy, poklikamy, poprzechodzimy.
Tato!
Tata teraz nam patrzy temperaturkę. Tato, bo ja powykonuję telefoniksy wtedy w momencie, kiedy wiesz. Kiedy...
Ciekawe, jaki będziesz ten cwany tata, jak przyjdzie ci rachunek za telefon.
No przyjdzie mu, przyjdzie, żebyś wiedziała, że mu przyjdzie.
<laughs>
Dobra, zrobimy teraz tylko to. Ja wam zrobię, widzowie, przejście, żeby nie tracić jakby czasu dla was, żebyście mogli zobaczyć, co się stanie, gdy wykonamy wszystkie telefony. Oj, <laughs> se zamknąłem sam drzwi. <laughs>
Lampki zapal.
No tak, tak, tak. Ja zawsze zapominam to. Dobra, dobra, to ci pokazujemy, że jesteśmy chorzy cały czas, mamy temperaturkę.
<laughs> Chyba na głowę, Maciek, na głowę.
No, no chyba na głowę, chyba na głowę. No dobra, jeszcze szybko teraz to zrobimy, co musimy zrobić, a teraz to szybko.
Kąpiel.
Uuu. <laughs> Dobra, czekamy.
O, już w wannie, cwaniaku ty.
Kompu, kompu, kompu robimy. Okej. Cyk, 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 cyk. I teraz szybciutko robimy sobie czekoladę.
Ej.
Co?
A co z dwójeczką? <laughs> Okej.
<laughs> Jest dwójeczka, dobra. <laughs> Idziemy.
<laughs> Dobra.
I teraz pyszna czoko, czoko yummy.
Dobra.
Niami, jobi, czoko yummy jest.
Czokojam. Niami.
Niam, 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 niam. <laughs> To było dobre.
Dobra.
Teraz szybciutko tutaj tata nam mierzy znowu temperaturkę.
<laughs>
Co ci nie pasuje, tato?
Eee, czterdzieści stopni.
No co? No czterdzieści stopni, tak się dzieje. Dobra, tylko załóżmy szybciutko teraz ciuchy. Zakładajmy to. Cyk, cyk, cyk.
Ojciec!
A, i dajcie mi znać, czy chcecie jeszcze zobaczyć u mnie, jak robię speedruna, bo wszedł nowy update'ik do tej gierki. No i musicie teraz mi napisać w komentarzach, czy chcecie, żebym nagrał speedrunik, jak się robi teraz tutaj w tym.
No, dajcie znać.
Wszystkie okna teraz zamykamy. I to jest takie przygotowanie w sumie.
I grzejniki.
Tak, a wiesz, że to jest najlepsze, że to jest takie przygotowanie mnie teraz do tego, jak speedruna zrobić w ogóle, nie? Będziemy próbowali pobić rekord Guinnessa.
Tak, a dlaczego? No, wątpię, że go pobijesz, skoro zawsze zapominasz wyłączyć jeden przełącznik światła.
Cichutko, cichutko. A, teraz u taty.
<laughs> Wow!
Dobra, tato, sprawdzaj. Jest wszystko w porządku, czy nie jest w porządku?
No, oczywiście, że jest.
Mm, coś symulujesz, syneczku. Ale co symuluję? Tato, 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 tato.
Ja, ja symuluję.
<laughs> Co ja miałem włączyć?
Wszystkie krany.
Wszystkie krany, proszę bardzo, uruchamiamy wszystkie krany. A gdzie są wszystkie jeszcze inne krany, nie krany?
Ty.
Ty.
Trzy, trzy są. A gdzie czwarty? A, chyba na dworzu był. Nie, gaz weź, gaz weź, gaz. No. Cho- chociaż to kuchenka elektryczna czy gazowa, jak myślisz?
Dobrze, zgadłaś, dobra. A nie wiem, nie no, gazowa, bo było dużo gazu i to znaczy, że ognia, no to gazowa.
<laughs> Chyba ognia. <laughs>
<laughs> Dobra.
Dobra. O.
Dobra, teraz trzeba wziąć swoją pracę domową, która tyle waży i tyle się napociłem, żeby ją zrobić w poniedziałek, w inny poniedziałek niż ten poniedziałek, co myślisz, poniedziałek?
O, masakra. To... Ale ty...
O.
Ją... Ty nie kłam, że ją zrobiłeś, bo ty jej właśnie nie zrobiłeś, dlatego nie chcesz iść do szkoły.
Hehehe, zrobiłem!
O!
<laughs> Dobra, tato, tato, bo praca domowa mi się zjarała właśnie w kominku i to nie moja wina.
Tato, kominek, kominek zjadł mi pracę domową.
Ta, ja, ja się potknąłem tylko.
<laughs>
Dobra.
Aj, widelec do mikrofalówki.
No dobra, wkładamy to.
Nie róbcie tego w domu, pamiętajcie.
Nie, nie róbcie. Dobra, ale ja wam zrobię teraz przejście, bo trochę też to potrwa, żeby teraz to szybko wykonać. I widzimy się za chwileczkę przy tym telewizorze, żeby po wybierać numery telefonu i powydzwaniać teraz po wszystkich. No i jesteśmy przy tym genialnym telewizorku, żeby teraz poszukać pomocy.
O,
No dobra, to dzwonimy na pierwszy numerek, który nam się pojawia. pięć trzy dwa sześć siedem cztery. Zapamiętasz? To zapamiętaj sześć siedem cztery.
Tak. Dobra.
pięć trzy dwa
sześć, siedem, cztery.
siedem cztery. Dobra, dzwonimy pod pierwszy numerek.
Żeby ochłodzić chatę?
Nie wiem.
To był... Halo?
Ta.
E, ej, nie odbierają.
O, odbierają, mamy cutscenkę.
O! O!
To jest y...
Wiozą, pakują ci na pakę wentylator.
wentylator, dobra. I co, wentylator mi przywozicie?
Ej, a ja wiem, jak to się może skończyć, bo jak masz duży ogień i dasz im trochę powietrza, to zrobi się wielkie BUM!
No nie wiem, ale jadą jednak do nas, czyli do nich... O, o, o nie.
Co? Co to za fir? Ej, ej, mówiłam, że będzie wielkie boom.
<laughs> Nie dojedzie! Nie dojechał. No i było wielkie boom.
Mówiłam, że będzie wielkie boom.
Dobra, szukajmy kolejnego czegoś. O, teraz lód.
O!
Yy, osiem cztery siedem zapamiętaj.
Dobra.
trzy dziewięć jeden
osiem, cztery, jeden.
cztery jeden. Dzwonimy. <laughs> Zobaczymy, co teraz spotka lód.
<laughs> Dobra. Dobra.
<laughs> Bo tamci mieli trochę pecha, że
Hmm.
Hi.
akurat dziurę zrobili.
Hello?
Halo?
Nie, dro- droga mi się skończyła.
Um, I believe you got the wrong number, dude.
Jaki, jaki
Co?
Okay, bye.
zły numer? Co?
Co? Pokaż jeszcze raz ten numer.
Przecież lód chciałem. trzy dziewięć jeden
cztery, cztery, siedem, sorry, to moja wina.
trzy.
Ja...
Dobra, trzy dziewięć jeden.
osiem, cztery, siedem.
Dobra. Czyli Oli wina.
<laughs> Pomyliłam.
Zły numer wybrałem. Ja myślałem, że na lody zadzwoniłem. Dobra, dzwonimy.
A co to tak... <laughs> O, skąd oni będą jechać?
Co? To oni z tego North Pole, z północnego.
On, on nie, on nie lubi swojego życia.
Co jest? Co jest? Co on robi?
Ej, ej, wiesz, ej, wiesz kto to jest?
Co? Kto to?
To jest Krzysztof z Krainy Lodu, ale brakuje mu Svena.
To jest jego pierwszy, on powiedział, to jest pierwszy jego, kurde, <laughs> klient od siedmiu lat.
No bo jak on na... No jak na Antarktydzie sprzedaje lód?
I co jest? Ty, lód nam przy... O nie, jednak się rozpuścił.
O... O, jedna gwiazdka na opiniach.
I co teraz?
Jedna gwiazdka.
Trzy kropki? Co? Ale on teraz, ale wiesz co jest teraz najgorsze? Że chłop się załamie. On się załamał przez to, że to była jego siedmia, pierwsza po siedmiu latach dostawa.
Och.
Zobacz, co on zrobił.
O nie, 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 nie. Co on zrobi? Co on zrobi? On się zmienił w Saba Zero.
My name is...
Subs i...
A, i error mu wyskoczył, czyli nikim.
No nie, no.
<laughs> Czyli nikim już nie jest. Dobra, dalej lecimy. O!
Nie.
Trzeba.
Straż pożarna?
jeden jeden dziewięć.
Dobra.
dziewięć jeden jeden. No, i u ciebie?
jeden jeden dziewięć?
Ty mnie pytasz, czy miałeś wiedzieć? Miałeś zapamiętać.
Zapomniałam!
jeden jeden dziewięć, dobrze, zadzwoniliśmy. Na straż pożarną dzwonimy. Przyjeżdżajcie, gaście mi chatę, szybko, plosie, plosie, gaście. O mój Boże, co tu się dzieje? O nie, kotek z tyłu jest.
Miał? O nie, oni będą ratować kotka na drzewie.
Co to jest? No trzeba uratować kotka, co tam się dzieje?
Ej, no są priorytety, Maciek.
No, no nie, no kotek, no to jak najbardziej kotek.
Kotek albo płonąca chata. A patrz jaki ładny, patrz jaki to był ładny syjamczyk.
Ej, to powiem ci tak, no ja się zgadzam z nimi decyzją, bo ja też bym zadzwonił po kotka.
O, autobus szkolny.
O! sto trzydzieści siedem zapamiętaj.
Dobra.
osiem, siedem, pięć, sto trzydzieści siedem.
No dzięki, ja miałam powiedzieć.
Dzwonimy? A po co ja dzwonię do szkoły w ogóle?
Dzień dobry.
Dzień dobry pani dyrektorko, chciałbym powiedzieć, że dzisiaj mam leniuszka i jest poniedziałek i nie przyjdę do pani do szkoły. O Maciuszku, dobrze, dobrze, nie ma problemu. Przełącz telewizor na kolejne wiadomości i sprawdzaj tam, żeby widzowie zobaczyli.
Wiesz co, ona chyba tego nie mówiła.
Mówiła, mówiła. O ja, ludzie sprankowali dzisiaj.
A,
A ona mnie sprankowała, co jest? Dobra, lecimy dalej.
A wow, ale, ale była zabawna.
Śmoka już nie, bo śmoka znamy. Ej, to, to już jest koniec, tak?
O, o. To. Ej, a co, zobacz tam, co tu za zielona książka? Artbook.
Artbook? Nie, to nic, nic. No dobra, ej, to chyba wszystko sprawdziliśmy.
No to smok.
Yy, no, no to śmoka teraz.
Jeszcze raz obejrzymy smoka. A jaki był numer?
Yy, trzy, dwa, jeden, cztery, pięć, sześć.
O. Cztery. Hmm.
Dzwonimy po pana Śmoka.
Albo panią smoczycę, miała dzieci, pamiętaj.
Albo panią Smoczycę, zaraz zobaczymy. Ona nauczycielką jest w szkole.
Ale...
<laughs>
Ale jest mister, to chyba pan.
A myślę, no to pan jest w szkole i teraz przylatuje nam i robi ziu, ziu, ziu.
Ui, psiu.
<laughs> I co teraz? Ale nie, ja powiem szczerze, że ktoś dobrze to wykminił w tej gierce, nie?
Wow.
Propsy dla niego, propsy dla niego, naprawdę.
Wow.
Gierka jest no przecudowna. Jej!
No, też mi się mega podoba.
Odfluwa. No dobra, mamy plus ten. Teraz do taty. A, ogień! Ja nie wiem, czy ja przejdę. Dobra, dobra, radę.
Maciek, ty jesteś ognioodporny.
Tato. Nie, nie jestem ognioodporny. O, trzy tysiące.
<laughs>
Dobra, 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 dalej jeszcze muszę iść do ten. No to nie ma problemu.
Jeszcze raz słoneczko bierzemy?
Bierzmy słońce, póki możemy. <laughs>
Dobra, bo zara nie będzie.
No. I przyciągamy. Raz, i dwa, i trzy. I bliżej słońce robimy. Eee, damy radę.
<laughs> Dajesz!
Jest okej. Okay.
No.
Ale muszę to ciągnąć mocno, nie?
Ciągnij, ciągnij!
Też nie przyciągajcie słońca do domu.
Jest!
Ale ty, to tak jak flashbonka byśmy dostali w ogóle.
Ciągnij!
A, drodzy widzowie, jutro w ogóle wlatuje na kanał dwa odcinki, wlatują na, jutro na kanał. Jeden z Robloxa, a drugi z C S a, z Karolkiem, Gilatisem i Fuzonikiem.
U, tak. No, oglądajcie, wyczekujcie.
No. No, bądźcie jutro. Jutro piętnasta trzydzieści standardowy odcinek i osiemnasta drugi odcinek, ale to jeszcze będę pisał na karcie społeczności jak coś.
Bonus odcinek jutro.
No, jutro dwa odcineczki wlatują po prostu i tyle. A teraz co się stanie? O, i mamy ten ending.
No, spaliłeś świat, więc
Co to za temperaturka? No, sprawdźmy. O, taka wysoka.
możesz zostać w domu.
No i bardzo dobre zakończenie.
<laughs>
Chciałem powiedzieć, że to było bardzo dobre zakończenie. Pamiętam też, że takie coś było, no ale no trudno. <laughs> No trzeba pamiętać, że tak się nie robi po prostu. No i dobra, w takim razie co? Widzimy się w kolejnych odcineczkach. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę i outro wchodzi za trzy, dwa, jeden.